Cześć, zapraszam Was na czat make-up i dzisiaj bardzo ekscytujący dla mnie, dlatego że będę pierwszy raz używać razem z Wami paletki od miyo beautyvtricks, trzecia współpraca Vanessy z marką miyo. Serdecznie gratuluję, paleta jest absolutnie przepiękna. Absolutnie przepiękne jest opakowanie i kolorystyka w środku, na pewno wiele z Was już widziało. Myślę, że jakby nie zrobię krzywdy tej palecie, mówiąc, że ona jest bardzo różowo-brzoskwiniowa, jest przepiękna, jest dziewczęca, jest taka bardzo miękka i kobieca, jest ładna, po prostu jest bardzo ładna. Ja tą paletę zamówiłam sobie ze strony bezpośrednio miyo w dniu <laughs> premiery po 7 rano, jakoś tak się złożyło, że byłam przy komputerze i mi się na szczęście przypomniało, że jest premiera. Ale zacznijmy od przygotowania cery. Na buzi mam w tej chwili serum przeciwko niedoskonałościom z BasicLAB i krem pod oczy ze Skin79 z wyciągiem ze śluzu ślimaka. Tak, zaczynamy od podkładu. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym się jeszcze raz pochylić nad tym. To jest missha Perfect Cover BB Cream w kolorze 23. I co Wam chciałam powiedzieć? No, moja broda i w ogóle ta okolica cała, jeśli chodzi o maski, o noszenie maski, to po prostu cierpi. Nakładam pędzlem, to jest jakiś pędzel bez nazwy, że tak powiem. O. Po prostu cierpi. Dodatkowo ja od zawsze mam problem z kortyzolem, który różne cuda robi i też nie pomaga właśnie na niedoskonałości, a jeszcze dodatkowo ja to po prostu rozdrapuję. Spójrzmy prawdzie w oczy. Że wracam do tego kremu BB. On mi się fajnie sprawdził, ale ta moja ta broda wygląda po prostu jak po wojnie. Powiem Wam, ładna on jest ten krem BB, jest bardzo świetlisty, ale na pewno nie kryje tak, potwierdzam to, co mówiłam w teście, nie kryje tak jak ten ze Skin79, ten kryje zdecydowanie lepiej. Ale to znowu może być i plusem, i minusem, bo przecież nie wszyscy chcą mocnego krycia. Doklepuję jeszcze troszeczkę tutaj, nie rozcieram. To też zwiększa krycie zawsze. I teraz słuchajcie, pod oczy dzisiaj użyję kamuflażu. Dostałam nowe próby kolorów i chcę zobaczyć właśnie ten kolor w akcji. Jest ładny taki właśnie żółtawo-pomarańczowy, dzięki czemu on fajnie będzie neutralizować wszystko pod okiem. To jest kamuflaż, więc jest to produkt nie tylko właśnie pod oko, ale też do jakichś niedoskonałości na twarzy. Oj, to moja broda okropna. Wszystko wskazuje na to, że jeszcze w tym roku będziemy mieli w ofercie sypki puder pod oczy. Mamy już sypki puder do wypiekania z Glamu, ten mocno kryjący, ale będziemy mieli, wiecie, taki ultra lekki, no ale to później, na razie nie będę zapowiadać. Niemniej ja użyję dzisiaj mojego nowego odkrycia, to jest mieszanka miękkiego pudru do oczu i zwykłego aksamitu. Powiem Wam też, że nakładałam sam aksamit pod oczy. I też mi się ten efekt bardzo podoba.
A na resztę twarzy będę dzisiaj mieszać aksamit i klasyk numer 2, czyli rozświetlenie i krycie. Nałożenie, jeżeli macie ten puder, to wypróbujcie samego właśnie aksamitu pod oko. Sprawia, że ta okolica jest taka <laughs> bardzo rozświetlona, wręcz wilgotna się wydaje, nawilżona. O. To jest tylko makijaż, to spłynie. Powiem Wam, że mi się ten efekt bardzo podoba i na pewno będzie fajnie wyglądał przy dojrzałej skórze. Tak jak wspominałam, resztę mieszam aksamit i klasyk 2. Jeszcze tak przy okazji mi się przypomniało, co prawda dziś nie będę tego pudru używać, ale Wam powiem. Jeśli chodzi o bronzer, ten nasz pojedynczy, naturalny bronzer, on ma w składzie masło shea. Ja Wam powiem szczerze, ja nawet na to nie zwróciłam uwagi, no ja nie czytam też składu, wiecie, <laughs> mam od tego technologów i nie wiedziałam, jakby tutaj zostało ono wykorzystane właśnie po to, żeby dać ten taki naturalny glow, naturalny efekt, żeby był taki bardzo miękki ten puder. I ono pachnie. Jakby jest je czuć. Nie jest to jakiś brzydki zapach, nie jest to zapach, który się długo utrzymuje, nie jest to zapach, który się przede wszystkim przenosi na twarz, który gdzieś tam jest wyczuwalny, natomiast to pachnie. A my też nie dodajemy do naszych produktów perfum, dlatego że zapachy są, no pomijając jakieś szminki, błyszczyki, tak, no bo tam to wręcz trzeba, bo jakby zapach surowców byłby nie do przejścia. Ale generalnie właśnie zapachy są jednymi z najmocniej uczulających i jeżeli możemy to ominąć, a jakby zapach samego surowca nie jest bardzo rażący, no to właśnie to omijamy, tak od początku było u nas. Właśnie a propos cery, podoba mi się dzisiaj pomysł na taką rozświetloną cerę, tym bardziej, że makijaż też będzie taki dość świetlisty i dlatego pomieszam jako bronzer My Secret Bronzing Powder do konturowania. On po prostu tak się nazywa, matowy puder brązujący do twarzy i ciała. Oraz Pixy by Petra i to jest wersja Honey Nectar i ten tutaj rozświetlający, którym ostatnio się tak ekscytowałam, że jest taki piękny. Ach, czekajcie, mam prototypy nowych pędzli. No i właśnie ja Wam to dzisiaj nagrywam. <laughs> Dzisiaj, czyli w poniedziałek. I też właśnie jutro prawdopodobnie powinniśmy mieć w końcu dostawę nowej kolekcji pojedynczych pędzli. A ja dostałam prototypy i dostałam prototyp pędzla, ale trochę go zmieniłam. Podobnego, pamiętacie tego z Maka, co ostatnio używam, ale trochę go zmieniłam, bo zmniejszyłam go i wzięłam mniej włosia, dałam, także tak zainspirowałam się tym pędzlem, tym kształtem jakby, ale to też nie jest nowość, bo takie wachlarze myśmy już mieli dawno w poprzednich kolekcjach. Teraz jakby zrobiłam inne włosie i zmieniłam grubość i chcę zobaczyć, czy to ma sens. Także to z takich nowości. Zobaczymy, jak to będzie. Mam jeszcze jeden fajny do konturowania, to od niego zacznę.
To właśnie jest takie lekkie, dosłownie w tych pędzlach, dzięki czemu jest ultra miękkie i ultra lekko i miękko nakłada kosmetyk. Nakładam ten z My Secret. Też już z góry uprzedzę pytania, które pewnie się pojawią. Ja nie wiem, czy te pędzle, które z prototypów dziś używam, czy one się w ogóle pojawią. To są prototypy, to są jakieś moje pomysły, ja dostaję z fabryki wtedy. Zastanawiam się jakby w odniesieniu do tego, co już mamy, co będzie z nowości, czy warto wprowadzić i tak dalej. Dlatego z góry mówię uczciwie, że nie wiem, czy będą. Są świetne, ale muszę <laughs> się zastanowić. Czasem nie mogę się powstrzymać i tak bardzo cieszę się. O. I tak bardzo cieszę się z jakichś nowości, jeśli chodzi o cienie czy inne produkty, że szybko Wam wrzucam coś na Instagram i wiem, że sama prowokuję wtedy te pytania, kiedy to będzie. A ja często, tak jak Wy, widzę to w zasadzie pierwszy raz na oczy jakiś, nie wiem, cień czy kolor. I uczciwie mówię, że nie wiem. No i teraz właśnie ten Pixi. Jako rozświetlacz użyję dzisiaj rozświetlicy w dużym formacie, czyli tego tutaj. Aha, i do tego też chyba mam pędzel. Wezmę sobie jeszcze raz trochę tego klasyka samego już. Przypudruję tu. I róż. Różu jeszcze tego nie ma w ofercie, ale będzie mi tu ładnie pasować, jest super delikatny. Jeśli dla kogoś to wszystko to jest zdecydowanie za dużo, to naprawdę zróbcie to w macie. To jest moja preferencja. Ja mam skórę suchą i myślę, że wszyscy, którzy mają skórę suchą, dążą do takiego efektu wizualnego nawilżenia, czyli do tego, żeby ta skóra się lekko błyszczała. I naprawdę rozumiem wszystkie osoby, które wręcz odwrotnie nie lubią tego efektu, bo mają tłustą cerę i takie świecenie kojarzy mi się z przetłuszczeniem, może nie wiem, z brudem, z nieświeżością. Po prostu chodzi mi o to, żeby pamiętać, że jakby nie ma jednej drogi w makijażu. Makijaż jest dla wszystkich. A teraz przejdźmy już do cieni. Chciałam użyć bazy z Inglota, ale nie mogę jej znaleźć, więc użyję po prostu bazy P.Louise. Jeszcze zostały nam brwi. Do brwi użyję cieni Benefit.
Kolor numer 3. Całość przeczeszę przezroczystym żelem do brwi. To co, jedziemy. Aż nie wiem, z czego skorzystać, bo cienie są tak piękne. Niektóre są bardzo duochromowe. Chciałoby się użyć tego niebieskiego, kurczę, może zaryzykuję. W każdym razie będę Wam wypisywać tutaj na dole nazwy cieni, włączę jakąś muzyczkę. Tak jak mówiłam, nałożymy tą bazę pod cienie, czyli P.Louise. Ja mam odcień numer 01, bo mojej Zinglota coś nie mogę znaleźć. Muszę chyba kupić nową. W ogóle ostatnio mi ginie wszystko. Wszystko. Jestem chyba bałaganiarą, albo mam tego za dużo.
Kredka to jest Waterline Pencil w Pierre Rene, odcień taki nude. No i tusz do rzęs znalazłam moją zagubioną chwilowo Hudę. Zobaczymy po jakimś czasie, jak ona się ma, jak podeschła. Jeśli chodzi o paletę, no jakość cieni jest świetna. Ja bardzo lubię cienie miyo, cienie... Nie mam nic im do zarzucenia, jeśli chodzi o maty, są bardzo przyjemne, fajnie napigmentowane. Bardzo fajnie się nimi robiło makijaż. Sama ta kombinacja kolorystyczna jest bardzo fajnie ułożona tutaj i też jak się maluje, to jakby kiedy potrzebny mi był na przykład ciemniejszy róż, to jakby instynktownie go tutaj znajdowałam. Zaryzykowałam nałożenie tego brokatu bez żadnej bazy, w sensie jakiegoś kleju czy czegoś takiego do brokatu i jak widzicie bez problemu. Oczywiście nie wiem, jak to się utrzyma w ciągu dnia, no i na pewno nie byłoby fajnie wkładać tutaj gdzieś palce. Fakt, że taki brokat ten ma taką dość, to znaczy niedużą drobinkę, jak na brokat małą, ale jakby w porównaniu z perłami ma większą drobinkę, więc trochę ciężej jest to rozetrzeć, żeby nawet nie powinnam powiedzieć rozetrzeć, co rozprowadzić, wiecie, żeby nie było takiego ciachnięcia brokatu w jednym miejscu, przyklejenia, tym bardziej jak makijaż jest taki dość matowy. Jeśli chodzi o perłowe cienie, te drobinkowe są bardzo fajne, bardzo przyjemne, ładnie nakładają się pędzlem. Nie wiem, ciężko mi się tym tuszem cały czas maluje. Na pewno go nie kupię drugi raz. Macie ten tusz? Dajcie znać. Właśnie takie rzeczy jak tusze czy podkłady. To jest jednak niesamowicie indywidualna sprawa. Każdy z nas ma inne rzęsy, inne cery, inaczej to robi. To jest taka powszechna czynność, prawie każdy używa podkładu, prawie każdy tuszuje rzęsy. Wiecie, mamy jakieś swoje przyzwyczajenia, ale przede wszystkim też mamy to w sobie zakodowane, Jak lubimy, żeby te rzęsy czy cera wyglądały. O, ale sobie zrobiłam plamę. Nie lubię tego, że ta szczotka jest taka krótka. Ciężko mi się manewruje. Jakby podświadomie stresuję się, że ubrudzę sobie nos i w ten sposób brudzę sobie oko. No i też grudkuje ta maskara. Także poczekam, aż mi to powysycha i spróbuję to wszystko wyczyścić. Jeśli chodzi o usta, to już bądźmy w temacie. Tutaj jest MIYO numer 4 Stronger Than Me. To jest błyszczyk. Poczekajcie, liquid lipstick. O, to chyba Silky Matte Finish. Także tak bym to zostawiła. Takie brzoskwiniowe usta wydaje mi się, że całkiem pasują tutaj do tego makijażu. Makijaż, jak widzicie, zrobiłam właśnie w takich dość różowych barwach. Bardzo mi się ta paleta podoba. Pokażę Wam jeszcze teraz. Chciałam pokazać Wam też od razu swatche. Mam nadzieję, że tu ostrość mnie nie zawiedzie właśnie kilku matów i kilku pereł z bliska. Także naprawdę warto. Myślę, że jest to bardzo fajna propozycja. Jest ona bardzo ładna kolorystycznie. Opakowanie podoba mi się bardzo. Jest tutaj duży wybór kolorów w właśnie takiej tonacji różowo-czerwonej. Wiecie, o co mi chodzi, ciepłej może tak, ale jednocześnie bardzo dziewczęcej. Fajna do makijaży dziennych, do makijaży wieczorowych, do makijaży ślubnych na pewno, bo takie odcienie brzoskwiniowe właśnie, ale i też sporo neutralnych jest fajnych do makijaży ślubnych. Bardzo mi się podoba ten brokat. Także tak, ogólnie jest w zasadzie tak, jak się spodziewałam. Paletka jest przepiękna, także Vaneska, gratuluję Ci jeszcze raz cudownej trzeciej współpracy. Paleta dostępna jest, z tego co wiem, na Minty Shopie tak ogólnie i właśnie na stronie MIYO. Czy aktualnie jest dostępna, nie wiem, czy na stoiskach jest dostępna, nie wiem. Jeżeli Wy tą paletę macie, koniecznie napiszcie mi, co o niej myślicie. Uważam, że jest piękna, będę bardzo chętnie po nią sięgać. Tak, i to tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się film, to bardzo proszę o kciuka w górę. Dla Was to jest sekunda, a dla mnie to jest podbicie statystyk filmu, więc będę bardzo wdzięczna. Zapraszam też do subskrypcji i do zobaczenia już niedługo. Mam nadzieję, że następnym filmem będzie film z nowymi dziewiątkami Glam Shop.